Modlitwa świętego Tomasza z Kempis o wsparcie w trudnej sytuacji. Pozdrawiam Cię, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Pozdrawiam Cię, nadziejo ubogich i Matko wszystkich sierot. O Maryjo, gdy moje serce złamane jęczy w bólu i udręczeniu, gdy duszę moją owieje smutek i niepokój, gdy wicher pokus się zrywa i burza namiętności wybucha w mej piersi, gdy grzechy moje zamykają przede mną drzwi niebios i pozbawiają mnie litości Boga mojego. O, w takiej chwili zamieszania i cierpień, do kogo mam się uciekać, jeśli nie do Twego imienia, błogosławiona Maryjo, pocieszycielko smutnych i grzesznych, ucieczko jedyna. O Maryjo, Tyś jest prawdziwie tą śliczną gwiazdą morza, która zbawia wszystkich, którzy w niebezpieczeństwie zwracają ku niej swe oczy. Wzywam Cię więc dziś na pomoc, o najmiłosierniejsza Matko, i biegnę ku Tobie z ufnością małej dzieciny, chroniącej się w objęciach swej rodzicielki. Otwórz dla mnie swoje ramiona. Daj mi prawo schronienia się w Twym sercu. Rzeknij do mnie te słowa. Nie bój się. Ja jestem orędowniczką Twoją. Ja mówić będę za Ciebie. Ja Ciebie jak matka pocieszę. O Matko moja, powiedz te słowa, a spokój mojej duszy powróci. Przybądź, o Maryjo, przybądź ze słodyczą nieopuszczającą Cię nigdy i nawiedź mnie w mych troskach. Przyjdź, podnieś upadającą we mnie odwagę. Przyjdź, aby mi łaski Jezusa udzielić. O Matko najłaskawsza, zaledwie Ci zdradziłem me troski, a już na duszy czuję się pocieszonym i uspokojonym. Samo imię Twoje jest już na moje rany balsamem. O drogie imię Maryi, imię pełne łaski, imię, które każde usta z miłością wymawiać powinny. Imię, któremu wszystkie serca błogosławić mają. Imię anielskie i niebieskie, bądź moją pociechą w obecnych smutkach moich i moją siłą przeciwko trwogom przyszłości. Bądź z uwielbionym imieniem Jezusa ostatnim imieniem, jakie wymienię na ziemi. Amen.
Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.